Rafaellox, kiedy 1 na 1 z widzami? Właśnie w tym momencie, ale to nie będą takie typowe pojedynki na budowanie, bo to byłoby nudne, więc dzisiaj będę rozdawał przy nich hajs. Osoba, która ze mną wygra 1 na 1, dostaje pieniądze. Osoby, z którymi gram w tego typu odcinkach, są wylosowane z mojego Instagrama, więc jeżeli chcesz brać udział w tego typu odcinkach, to po prostu followuj mnie na Instagramie, śledź, śledź, bo warto. Link w opisie oczywiście, Rafaellox podłoga. A pierwsza wylosowana osoba będzie mogła zgarnąć 10 zł, jeżeli nie uda się jej wygrać, to druga będzie mogła wygrać 20 zł, jeżeli jej też się nie uda, to trzecia 30 i tak dalej, i tak dalej. Po prostu o 10 zł coraz więcej, coraz więcej, aż dojdziemy do ciekawej pewnie sumki. No i po prostu jak ktoś ze mną wygra, to kończymy odcinek, ale później zrobię jeszcze taki na koniec bonusowy pojedynek, gdzie będzie do wygrania 50 zł, żeby tutaj dać wam taką dodatkową szansę, że tak powiem. Dobra, miłego oglądania, nie będę przedłużał, lecimy z pierwszą osobą. A więc mamy tutaj naszego pierwszego uczestnika, no i pierwszy pojedynek o 10 zł. Sam początek, więc pierwszy pojedynek o 10 zł. Jeżeli nie uda mu się ze mną wygrać best of 7, oczywiście gramy 1 na 1, to później z kolejną osobą gramy już o 20 zł i tak o 10 zł więcej zawsze, czyli 20, później o 30, później o 40. Zobaczymy, komu się uda ze mną wygrać. Badyl, Badyl, lecimy, co? Przywitaj się z widzami, halo, byku.
Elo, elo.
Elo, elo, zostaniesz zmiażdżony, lecimy!
No nie, dostał 30. O nie.
Zabity, mamy to, 1-0 dla mnie. Oj, te 10 zł, nie wiem.
A do trzech? Do trzech. Zróbmy tak, że zagrajmy trzy rundy i jedną się po prostu wygra, nie?
Muszę cię zmartwić. Wiesz, co ci powiem?
No. Hmm.
Gramy do dwóch.
Okej.
Gramy do dwóch. Gramy do dwóch z tego względu, że tutaj, żeby pojedynki nie trwały zbyt długo i żebyście mieli też większą szansę ze mną wygrać, nawet jeżeli tam nie jesteście niesamowicie dobrzy, ale raczej i tak wam się nie uda, bo ja jestem mistrzem 1 na 1. Kolejny pojedynek, let's go. Gramy do dwóch, więc jeżeli wygram, to wygrałem. Dobra, mamy obity!
Nie, gdzie?
Let's go! Oj, udało mu się przejąć high ground.
To mam.
A! Trafiony!
Jezus, jakie bomby!
Ale hej, ale hit! Bomba, bomba, bomba! Trąba bomba normalnie.
No.
Dojeżdżamy.
Dobra, dostał coś.
Za 16.
Dostał coś.
Zabity!
Nie.
Niestety, niestety! Dyszka przepadła, byku. Dyszka nie będzie twoja. A...
A wiesz, co ci powiem? Że już raz z tobą rozmawiałem i ci dałem challenge z pistoletem i snajperką, nie?
No. Pamiętam, pamiętam jak najbardziej. Ty nie wygrałeś, ale przez to, że ty przegrałeś, kolejna osoba może wygrać dwa razy więcej, czyli 20 zł. Więc lecimy do kolejnej osoby, którą wylosuję z mojego Instagrama, Rafaellox Podłoga. Zapraszam do followowania Instagrama.
Link w opisie. Followujcie, fajne zdjęcia tam wrzucam. Polecam serdecznie. Witam donatora! Witam serdecznie.
Dobra.
Dzisiaj możesz tak naprawdę odrobić troszeczkę się. Możesz wygrać 20 zł. Jeżeli wygrasz ze mną 1 na 1, więc tutaj jest mój donator kochany.
No tak.
No on mi już wysłał dosyć sporo pieniążków, ale może troszeczkę odzyskać, jeżeli okaże się lepszy 1 na 1. Zobaczmy, jak to pójdzie. I tutaj również z kolegą zagramy oczywiście best of 3, bo myślę, że taki format będzie o wiele lepszy i po prostu zdążę z większą ilością widzów zagrać, bo tutaj jakbym z każdym miał grać best of 7, to byłoby ciężko. Dobra, byku, jesteś gotowy?
Tak.
No to lecimy. Zablokowali się na początku, ale lecą jak ptaki. Ja tu nie chcę w sumie przegrać hajsu. Mamy trochę już obity przeciwnik i czy uda się go tu na szybko zlikwidować i zdobyć już pierwszy punkt? Zaraz się okaże. Mamy to! Pierwszy frag headshotem zakończony. Let's go. Przeciwnik zakończony. Jeszcze jedna wygrana i wygramy z tym panem.
Od ciebie się nie da się szybciej budować od ciebie, no. No. Jezu, ja się boję tak twoich pomp, że naprawdę.
To niebieska pompa, ona mało wali.
No.
Byku, nie szalej.
U ciebie w ręce dużo woli. Super.
Oj, obity już loła ma. Musimy sobie poradzić z tym zawodnikiem. Zabity z kilofa na sam koniec. Let's go, showman się włączył. 2-0 dla mnie. Niestety 20 zł nie udało się wygrać. No nie udało się, byczku, no. Co ja ci mam powiedzieć? <laughs> No ale nie było najgorzej, nie było najgorzej i dzięki tobie kolejna osoba ma szansę wygrać aż 30 ziko, nie?
No, no nie.
To już jest całkiem przyjazna sumka. I ja w sumie nie chcę przegrać tyle pieniędzy. No zobaczymy, czy kolejny zawodnik okaże się kozakiem.
Ej, a w sumie...
A więc kolejną osobą, z którą zagram, to Wiśnia, nasz moderator na YouTubie. Siema.
Siema.
No i tutaj oczywiście ma szansę wygrać 30 aż złotych. Tylko musisz wygrać best of 3. Best of 3, czyli dwa zwycięstwa. Kto ma dwa zwycięstwa, wygrywa, lecimy. Gotowy?
Tak.
Full tryhard, lecimy. Dobra, i trafiony jako pierwszy. No i teraz przy kampi będzie kuta baniera. Zabity, niesamowita akcja, nie miałem totalnie co zrobić. Gościu miał podmienioną ścianę, ale i tak udało się zwyciężyć. I pierwsza runda na moje konto. Wiśnia naprawdę bardzo dobry zawodnik, tutaj ciężka sytuacja. Już myślałem, że przegram 30 zł, ale się tak łatwo nie damy. Lecimy z drugą rundą. Dobra, patrzcie, jakie skupienie. Ale to mi się podoba, trochę tryharda, zawsze na propsie, let's go! Wiśnia! Wiśnia załamany tutaj kampi, nie wie już, co zrobić, ale my się nie damy. Patrzcie, ja też full tryharduję, bo ja nie chcę stracić pieniędzy. To jest, myślę, że oczywiste.
M1 i przekazuje 5 złotych.
Mogę zagrać jeden.
Ja tu full tryharduję, ja tu donaty. No i zabił, zabił, ale tu mi wysyłacie donaty, chcecie mnie rozproszyć ewidentnie, chcecie, żebym przegrał 30 zł. Nieładnie z waszej strony. W każdym razie dziękuję tak czy siak oczywiście za donata, żartuję sobie. I my lecimy z ostateczną rundą. No i kurde, będzie kampił jak bot największy na samym dole, ja nie schodzę, nie wychodzę, będę tylko spamował z góry, walić go, walić go na łeb. Niech se kampi w boksie, nie ma problemu. Ja mam czas, ja mam czas, jest młoda godzina. No proszę bardzo, ja tylko będę spamował z góry, ty sobie tylko kamp, zobaczymy, kto na tym lepiej wyjdzie. Oh shit. Trafił mnie, zabił mnie, naprawdę. Kuta baniera ostra. Dobra, wyślę ci 30 zł, słyszysz?
Rysowałem się.
I jeszcze tu bez twarzy nie pokazujesz, nieładne zachowanie z twojej strony, ale niech ci będzie.
To. No bo ja też nagrywam i nie mogę. Poza tym mam szkło zbite.
To będziesz miał na telefon 30 zł, myślę, że coś kupisz, może z normalnie nierozwalonym szkłem, nie?
Normalnie to bym dojeżdżał od razu. Ale <laughs> jako, że to było o hajs, to...
To będziesz kutabanił 5 lat. Nie ma problemu, nie ma problemu. Ja się z tobą dogadam i jak najbardziej 30 zł leci na twoje konto. Dziękuję za wzięcie udziału w tym odcinku. No wygrałeś, wygrałeś. Cieszysz się?
No to.
No to git, 30 zł zawsze w kieszeni, spoko sprawa, więc nasz moderator tutaj wygrał 30 zł zawsze na propsie, zawsze na propsie.
No tak, bez pokazania kamery, patrz, mama ci coś chce powiedzieć.
Co robić?
Najlepszy kod w sklepie to zjednoczenie.
O! Zjednoczeni, zjednoczeni! Troszeczkę końcóweczka zła, ale jest git, jest git. Dziękuję serdecznie, dziękuję.
Zjednoczeni!
Dokładnie, zjednoczeni. Pozdrawiamy, pozdrawiamy mamusię i całą rodzinkę, jak najbardziej.
Dzięki, rodzice.
Pozdrawiamy. Ja, ale dymy, co się dzieje? A więc jeżeli zwyciężysz, wygrywasz 50 zł. Zdajesz sobie z tego sprawę?
Tak, tak.
No, tutaj mały lakach albo tutaj opóźnienie na Instagramie. W każdym razie 50 zł jest tutaj na linii, na stoliku. Wystarczy zgarnąć tutaj je poprzez zagranie dobrze gierki. Gramy best of 3, czyli do dwóch zwycięstw oczywiście. I chciałeś zadać jakieś pytanko. Jakieś pytanko na wizji mówiłeś, że chcesz zadać.
Tak, chciałem pozdrowić serdecznie Mateusza Mateckiego. Jak to, on na pewno to obejrzy i będzie wiedział.
Pozdrawiam, pozdrawiam, ale miałeś pytanie zadać jakieś, coś o Sugarze, coś tam mówiłeś.
A, pytanko, tak, właściwie.
No, pytanie miałeś zadać.
Jakie mieliście, dokładnie, jakie mieliście, jak byłeś mniejszy, to czy miałeś dobre stosunki jakby z Rafaelem, z Sugarem?
<laughs> Z Rafaelloxem.
<laughs>
Z Rafaelloxem miałem świetne, z Sugarem też dosyć dobre. Myślę, że jakichś fatalnych nie było. Tam podobno jak byłem mega, mega mały, jak jeszcze nie pamiętam już tych czasów, nie? Wiesz, jak miałem 4 lata czy coś, To podobno Sugar tam się droczył czasami ze mną, coś mi przywalił ten. Pamiętam też, jak mi raz walnął takim baseballowym kijem, takim zabawkowym tutaj i teraz mam tu taką bliznę. No kilka rzeczy było śmiesznych, natomiast raczej mieliśmy dobre relacje mimo wszystko. Historie były śmieszne, wiadomo jak to bracia, natomiast tak ogólnie bym powiedział, że mieliśmy dobre relacje, jak najbardziej.
No dobra, to było moje pytanie.
A teraz czy jesteś gotowy?
O.
Pojedynek o 50 zł, specjalnie dla ciebie, bo jesteś ostatnią osobą w tym odcinku, tylko dlatego ci daję 50 zł, jeżeli wygrasz.
Dobrze.
Lecimy.
Jezu, jak mnie laguje, o Boże.
Ojeny.
<laughs> Nie?
Lagi, no ja nie wiem, nie wiem. Ciężka sprawa z tymi lagami. Też miałem wcześniej lagi, zrestartowałem neta, ale kolega dalej ma. Nie no.
Ja mam tak normalnie 30 pingu, a mam 1000.
Nie no i co teraz? Byku.
Ty mnie przez schody trafiasz.
Byku, będzie chyba trzeba to kiedyś powtórzyć.
No nie.
Będzie chyba trzeba to powtórzyć. Dobra, dawaj dla formalności jeszcze druga runda, ale będzie chyba trzeba to po prostu powtórzyć w jakimś innym odcineczku, bo w tym chyba nie będziesz miał zbyt dużych szans, jeżeli masz tu faktycznie aż tak duży ping.
Bo niestety... Tak.
Druga runda, lecimy.
O, przynajmniej teraz wystartowałem.
O, teraz działa, teraz mu działa.
Ale znowu, przynajmniej mama dała pozdrowienia do kodu. Przynajmniej może ktoś to żyje.
<laughs> Przynajmniej tyle.
Ale wiesz, to moje budowanie to jest... Nawet na pompę nie mogę zmienić się walnąć. No to wygram, zobaczysz.
Wygra to. Patrzcie, no niestety, niestety.
A ty jakoś umiesz...
Ale tu problemy z internetem, ewidentnie, no więc ja tutaj ci życzę po prostu rewanżu w jakimś innym odcinku, co będę grał właśnie z widzami. A myślę, że będzie więcej tego typu odcinków, tylko musicie po prostu zostawić dużo łapek w górę. Umówmy się tak, 3000 łapek w górę.
O! Nie laguję. Ja buduję.
3000 łapek w górę i po prostu nagrywam kolejny tego typu odcinek, gdzie rozdaję pieniądze widzom, którzy ze mną wygrają 1 na 1. Więc co, łapa w górę, zostaw followa na Instagramie, bo tam takie rzeczy są organizowane oczywiście, o to mi chodziło. <laughs> No i co, zostaw subika. Taki czerwony przycisk nie powinien być, bo powinien być szary tam na dole.
Jest
A ja się już z wami żegnam, nie będę przedłużał, trzymajcie się i ty też, byku, się trzymaj.
stary, Kod zjednoczeni.
Ja, co?
Dobra.
Jaki kod?
Zjednoczeni. Najlepszy.
Dokładnie, trzymajcie się, siema!